O, widzisz? I teraz się nagrywa. I za chwilę ci zniknie i wtedy skupiasz się na tym, żeby utrzymywać pion. I nie dotykać palcami. O, pion, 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 pion. Dokładnie pionowo musisz utrzymywać. Tu się pojawiają takie żółte kreseczki. To znaczy, że na tym obiekcie jest ustawiony. Weź sobie spróbuj.
Mógłbyś możesz powiedzieć coś o swojej pracy? No, nie mam pracy jak na razie, ale żyję na utrzymaniu starych, więc dobrze mi idzie.
Super. Teraz jeszcze detal sobie zrobimy tej wody. Jest wiatr?
O.
Jest.
A jakie pytania będziemy zadawać?
Super, że jesteś dźwiękowcem. Jakby siądź obok niego. Dobra, niech. Możesz go już kręcić, jak sobie zwijał tego papierosa, wiesz?
Nie przepadam za czymś takim. Po pierwsze, niespecjalnie lubię się wirować. Nie lubię tłumów. Prawdę powiedziawszy, to wolałbym sobie siedzieć tam po tamtej stronie w szuwarach. To jest miejsce bardziej dla mnie niż, niż takie skupisko ludzi, którzy przyszli się odreagować swój pośpiech, pęd, w zasadzie nie wiem.
O ja!
Adrenalina, niezapomniane uczucie.
Adrenaliny, no. Super, taka ekscytacja naprawdę.
Płakać zacząłem, ale nie wiem dlaczego, bo nie chciało mi się.
Wow, niesamowite.
Ogólnie społeczeństwo się nam trochę wynaturza i, i tracimy kontakt z przyrodą, próbujemy ją przechytrzyć, być mądrzejsi od niej, a to się nigdy nie udaje. Powinniśmy z nią współgrać i współdziałać. A przeraża mnie też to, że ludzie ostatnimi czasy w zasadzie siedzą przed tymi telewizorami i to one w zasadzie determinują to, co oni mają robić. Telewizory wymyślają im zajęcia. Nie robią nic od siebie, znaczy od siebie. Mało kreatywni są pod tym względem.
To był mój pierwszy kontakt ze statkiem kultury. Sześć lat temu, kiedy popłynąłem pierwszy raz w ramach projektu Laboratorium Rejs. Nie nazwałbym tego jakąś diametralną zmianą, ale zmianą myślenia na pewno. Nazywaliśmy ten statek statkiem miłości, bo tutaj kultywuje się miłość jako miłość. Moje podejście do miłości było trochę inne wcześniej. Raczej tyczy się kobiety i mężczyzny, miłość i, i w zasadzie było to takie uczucie, które trochę uważałem, za, że zniewala człowieka, bo, bo ogłupia go. Bo człowiek zakochany to taki troszeczkę, trochę wariat, zaślepiony. Poznałem szersze pojęcie miłości, w ogóle tego słowa. Także to była taka zmiana myślenia, powiedzmy. Zrozumiałem, że ta miłość to, to, to jest, to jest siła, która w pewien sposób rządzi tym światem, albo jeśli chcemy, to rządzi, jeśli nie chcemy, to nie rządzi. I to jak właśnie traktujemy wszystko dookoła, nie tylko ludzi, zwierzęta, przyrodę, nawet takie, powiedzmy, stare dźwigi. No i też inaczej podchodzę do ludzi przez to pewnie. Teraz jest ciężko nawiązać z ludźmi kontakt. Przykład pociągów, którymi uwielbiam jeździć i kiedyś można w tych pociągach było porozmawiać, bo nikt nie nosił ze sobą telefonu. Więc ludzie zaczynali ze sobą nawiązywać rozmowę. Teraz to jest niemożliwe, bo wszyscy siedzą w telefonach. Różnica w tych pokoleniach też wynika z technologii, jaką dysponuje w tej chwili młodzież, która siedzi, telefon i widzę takich, którzy wyszli razem gdzieś po coś, ale każdy siedzi w swoim telefonie.
Przepraszam, co pan sądzi o atrakcji ze słoniami?
Wiesz, co o tym sądzę?
Nie wiem, o tym, o, co pan o tym sądzi.
Ja też nie wiem.
A, dobrze, do widzenia.
Jakieś dwanaście lat temu zacząłem działać przy organizacji koncertu, przy nagłośnieniu dokładnie. I zauważyłem, że wprowadza się całkiem ciekawe zespoły. Te zespoły przyjeżdżają grać, ale nie ma ludzi, bo oni siedzą i oglądają jakiś talent show, czy to nie wiem, nie mam telewizji od paru lat, więc nie wiem, co tam teraz wyświetlają. I zamiast iść na koncert i mieć ten kontakt z żywymi muzykami, to oni wolą oglądać tam te gwiazdeczki w telewizji.
Ale pionowo to znaczy, żeby tak trzymać, a nie, a nie żeby tak nie trzymać. Nie, właśnie tak, to znaczy, że może tak ma być prosto, a nie krzywo, to znaczy pionowo.
Nie, można przeklinać czy nie bardzo?
Jeśli pan chce! Nie chciałaś wymiotować? No, my w zeszłym roku też tu byliśmy.
A... A... O, jaka jest, jaka jest twoja ulubiona atrakcja tutaj? Na jakich byłaś?
Najbardziej chyba bym była ciekawa na... chyba na to.
A nie bałabyś się? Weź zrób tam shot.
Nie? Ja bym się bał. No i dobra, to wszystko. O! Jak było? Jak było? Strasznie!
Nie byłem niestety tam w środku. Omijam te wirówki, za duża kakofonia tam jest. Po prostu każde stanowisko ma swoją muzykę. Jedni to, drudzy to i to takie kakofoniczne. Nie przepadam za czymś takim. I prawdę powiedziawszy, to wolałbym sobie siedzieć tam po tamtej stronie w szuwarach. To jest miejsce bardziej dla mnie niż takie skupisko ludzi, którzy przyszli odreagować swój pośpiech, pęd. Niestety w dzisiejszych czasach ciężko doświadczyć ciszy. Wszędzie jesteśmy atakowani dźwięki miasta. Może medytacji nie umiem zrobić, ale relaksacja jeszcze mi w miarę wychodzi. I ona faktycznie w ciszy jest, jest lepsza, ale przez to, że jest wszędzie dużo hałasu, nauczyłem się też robić to mimo hałasu. Żeby wyciszyć się na tyle, żeby cisza była we mnie. Mimo że otacza mnie hałas dookoła, to ja, to, ja cały ten hałas wyłączam i, i, i mam ciszę w środku.
Trochę nas pomoczy teraz, bo idziemy pod wiatr. I pod falę jeszcze.
Jedni wolą wiróweczki, inni wolą szuwary. W każdym razie widziałem, ludzie na wirówkach byli, wydawali się być szczęśliwi. Widać, im to starcza.
Wow! Ale teraz do przodu.
Nie, nie ma sensu. Nagrywaj to, a nie na, na tle szuwaru.
To się wyłączyło.
Znaczy no...
Zawsze, zawsze będzie. Jezu, jaka dźwięk, co?
O!
Mógłby wyglądać Minecraft jeden kropka siedemnaście, gdyby tylko był trochę lepszy. Znaczy nie to, że nie jest fajny, bo jest bardzo fajny, ale mógłby być lepszy i wiadomo, brakuje tutaj kilku rzeczy, które usunęli i tak dalej, i tak dalej. Ale nie o tym jest ten odcinek, ponieważ właśnie tamten film zmobilizował mnie do tego, aby sprawdzić, jak mogłoby wyglądać więcej rzeczy w Minecrafcie, gdyby tylko je trochę ulepszyć. Na przykład dajmy na to lepszy nether, lepszy end, lepszy świat, dosłownie lepsze wszystko. Ale że nie da się zająć wszystkim od razu, no to po kolei, nie?